Piękną szopę mam. Dzień dobry w piątek rano, w sensie no już nie takie rano, bo jest 11:19. Zaczynamy vloga, zaczynamy dzisiejszego vloga od herbatki, ale nie byle jakiej herbatki, bo w pięknym kubeczku z pikselkiem i w pięknym kubeczku od majstrów. Robimy sobie herbatkę, bo idziemy dzisiaj sobie pomorsować. Zobaczymy, jak to dzisiaj nam wyjdzie. Dodatkowo mamy kilka misji dzisiaj. Przede wszystkim trzeba rozebrać już to coś, bo to już nie wygląda ładnie. Pogadamy sobie też chwilę o bali. Ja muszę ją generalnie wyczyścić, woda jest spuszczona i pewnie też będę napełniał, ale nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro. No i będziemy ją też rozgrzewać, to też zobaczycie, trochę wam poopowiadam. Także co, herbatka. Zuzia się już też ogarnia, przebiera. Idziemy jeszcze spakować torbę. Ręcznik.
Dla mnie też weź ręcznik.
No czekaj. Jeden. Drugi. Cyk, chodź. Hop. No tak, ty też idziesz. Dotarliśmy, moi drodzy, szukamy teraz w miarę miejsca, gdzie moglibyśmy wejść. Jedno już mamy, ale tu jest ładny mostek. Zaraz zobaczymy, czy może tutaj nie wejdziemy.
Glony obleśne. Gdzie ty to?
Co? No nie, tak, będę na bombę skakał.
No to bo ty chciałeś na mostek.
Jak potem wyjdziesz, to żebyś miała stopy, nieprzyklejone liście, ziemia i tak dalej, bo musisz się szybko ubrać, nie?
No.
No. No ale spoko, wejdziemy tak. I tak tutaj są jakieś liście i tak dalej, więc spoko.
Powoli, Kisiu.
Ogarniemy. No dobra, pobiegaliśmy trochę, to teraz jeszcze rozgrzeweczka i włazimy. Słuchajcie, temperatura na dworzu -2, a wody <laughs> też -2. <laughs> Nie no, śmieję się, ale spoko. 3 minutki wleciały. Wcześniej były 2, jutro pewnie też wlecą ze 3. A teraz na rozgrzanie. Cyk.
Nikt do tego nie zmusi.
Co? Także zdrówko, widzimy się za chwilę. Jak tam po morsowanku?
No myślałam, że nie przeżyję. Dobrze, że byłeś. <laughs> I do mnie mówiłeś, że mam się uspokoić, że spoko, fajnie. Teraz się czuję ekstra. Także jutro też sobie pójdziemy. Tylko musimy się trochę lepiej przygotować.
To dobrze. No.
I nie zabierać tego.
No, bo to jest gość, który przeszkadza i nie potrafi się zachować.
Wypierda.
Tak? To tobie. O tobie jest mowa. No, dokładnie.
Nie no, przed kamerą, zobacz, potrafi się zachować.
Tak. No oczywiście, że tak.
No pewnie, przy ludziach to tak. Ale sam to nie.
No, w każdym razie ja generalnie to był mój drugi raz. A już myślałem, że się jednak nie potrafi zachować. Drugi raz wchodziłem i w sumie mi się już spodobało wcześniej właśnie, jak byliśmy na Sylwestra, to z Michałem sobie i z jego szwagrem Dawidem weszliśmy. Więc tak w sumie będziemy chyba kontynuować, tylko tak jak Zuzia mówi, musimy się lepiej przygotować, więcej rzeczy zabrać i w ogóle...
Może kogoś zabierzemy ze sobą, żeby stał na brzegu.
A po co?
No trochę pomógł, wiesz. Potem się ubrać, podać ręcznik i w ogóle, bo...
Nie, spoko.
No ja wyszłam tylko na minutkę.
Na pewno jest inaczej, jak jest śnieg i w ogóle, ale to jeszcze może będzie okazja. To co? Zabierasz się za to czupiradło, a potem ją wywalimy.
Tak.
Kartonix i jazda biała gwiazda.
Ja się zabieram za robotę. Ja ubierałam sama, więc ja sama będę rozbierać.
A jak święta? Kochanie, bo nie możesz podzielić się.
Jak święta?
No.
Już się śmiałam, pytałam u kogo następnym razem <laughs> w przyszłym roku. Nie, nie było tak źle. No co mam wam powiedzieć, większa część była chora, więc nie wszyscy mieli humory. Tata siedział z tą girą złamaną, ale i tak się dobrze czuł, więc spoko. Do dziadków nie pojechaliśmy summa summarum na drugie święto, bo byli chorzy.
Bo też chorzy i lipa.
Także naprawdę wszystkich rozłożyło. Mnie to gardło jednak też później rozłożyło, także na Sylwestra <clears throat> potem miałam katar i kaszel. No ale dobra, już jestem po chorobie, także mam nadzieję, że przynajmniej na pół roku mam spokój. No, ale pewnie w przyszłym roku nie będzie u nas świąt. <laughs> Zobaczymy.
Zostawiamy w każdym razie, rozbieramy tylko to, nie? Zostawiamy na zewnątrz. Jeszcze ten wianek możesz ściągnąć z drzwi.
Na zewnątrz zostawiamy i jeszcze się tylko zastanawiamy, czy to
Zostawimy tylko lampki jeszcze. To jeszcze chwilę możesz...
czy tam TV już zostawić, czy jakoś przerobić może.
Albo w sumie jak choinkę ściągamy, to nara. Możemy to też wywalić. A te lampki i te wszystkie inne to się ściągnie tam za tydzień czy coś.
No bo jeszcze jest, może będzie zimowo, to na dworze niech jeszcze sobie wisi.
Nie? No.
Ja tylko wam pokażę, żeby było jasne. Ja rozbieram choinkę, a co oni robią? No. Także jeszcze.
Zobaczcie, po naszej choince nie zostało już nic. W sensie został kaktus, który i doniczka, która nie pasuje. No ale to ja już tego nie będę robił, nie? Także to już nie moja broszka. Został natomiast karton, który trzeba wrzucić do góry. Myślałem, że więcej tego mamy. Tak ogólnie. A jeszcze lampki, no ale dobra.
A na zewnątrz jeszcze nie sprzątam TV.
Chujanka jest tam, może tak z daleka pokazać. Trzeba ją jeszcze ogarnąć, muszę posprzątać. To zrobię za chwilę, a w zasadzie za godzin kilka. Ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale zrobiliśmy zbiórkę. Kolejny raz zrobiliśmy zbiórkę. Dzięki wam udało się uzbierać 1200 zł tam jakoś około.
I wybierzemy się do schroniska. Jedziemy do schroniska w Tczewie. Wybraliśmy schronisko troszeczkę mniejsze, nie takie oblegane w centrum miasta, gdzieś tam Gdańsk, Sopot. No bo mam wrażenie, że takie schronisko potrzebuje troszeczkę jednak więcej pomocy i tam jest troszeczkę mniej ludzi, którzy pomagają. Więc teraz tam się wybierzemy. Przyjechała karma, zamówiliśmy karmę za te 1200 zł. Proszę bardzo, 4 kartoniki, karma sucha, karma mokra, także za chwilę będę rozpakowywał, zobaczycie taką krótką relację właśnie z tego, jak my, wy pomogliśmy zwierzakom, a niedługo będzie WOŚP, więc też postaramy się znowu coś zorganizować.
Pikslak by chciał, żeby to było dla niego. Co? Ty byś chciał, żeby to było dla ciebie.
Dla ciebie nic nie ma. Dobra, słuchajcie, nawet nie wiem, ile kupiliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć chyba worków suchej karmy plus 24 puszki mokrej karmy. I powiem wam, <clears throat> pamiętajcie o tym, żeby kupować karmę do schroniska lepszej jakości. W takim sensie, że lepiej kupić worek droższej karmy niż 5 worków jakiejś najtańszej z marketu. No bo w schronisku często są to pieski, które mają jakieś tam schorzenia, są chore, mają jakieś problemy, więc no nie warto ich futrować najtańszym żarciem. Ja nie mówię, że bo to jest akurat Brit chyba.
Brit, tak.
Brit Premium Lamb and Rice. I generalnie nie mówię, że to jest jakaś super karma, ale na pewno jest lepsza, więc pamiętajcie.
I też czasem jak nie wiecie, co kupić, to można po prostu do schroniska napisać. Może coś konkretnego potrzebują, może czegoś mają za mało, także. A wszystkie takie same kupiłeś?
Tak, wszystkie takie same. No i to też jest w sumie bardzo istotne. Jeżeli kupujecie, wiadomo, no nie wszyscy kupią taką samą karmę, tak? Którzy pomagają gdzieś tam w schronisku. Natomiast jeżeli wy kupicie dwa worki na przykład takiej karmy, no to jest duże prawdopodobieństwo, bo Brit jest generalnie popularny, że ktoś inny też takie worki kupi. Znowu milion kartonów, ja nie wiem, co ja mam dzisiaj robić.
A w domu jeszcze są. Ksylowi pachnie.
Ty nie możesz tak.
Zresztą ty byś zjadł jedną miskę i byś podziękował.
Kiedyś, słuchajcie, bo Pixel jest na barfie, na surowym mięsie, jak pewnie wiecie, jeżeli nas śledzicie, to kiedyś próbowaliśmy przejść z mięsa, bo był chyba taki okres, że on nie chciał jeść.
On na początku był na karmie, nie chciał jeść.
Tak.
No i musieliśmy przejść na mięso. Po prostu.
Tak, ale potem próbowaliśmy, czemu z mięsa?
Z powrotem na karmę.
Z mięsa próbowaliśmy przejść znowu na karmę, ale nie pamiętam dlaczego. Czy on nie chciał jeść już też mięsa? On nie gryzł wtedy chyba. Bo my, w ogóle była taka opcja, że na początku to ja książkę przeczytałem i tak dalej, w sensie jakby tę całą wiedzę mam, natomiast dzieliłem to mięso, kupowałem jakieś podroby, kupowałem mięso, kości i tak dalej, to wszystko Jak to się mówi?
Nie pamiętam.
Dzieliłem ten fachowo, porcjowałem i w ogóle.
No, proporcje. Mhm. Dostawał owoce, warzywa jeszcze.
No, jajka przepiórcze i tak dalej. I chyba, a może to było tak, że to dużo nas kosztowało i chcieliśmy zmienić. Bo my wydajemy na karmę 350 zł teraz. A taki worek on by miał też na miesiąc, jak nie więcej. Taki worek kosztuje chyba 180 czy 190, nie? Także, no nie pamiętam w każdym razie.
No, ale on w pewnym momencie sam odmówił i jedzenia warzyw, i owoców, więc my chyba stwierdziliśmy wtedy, że może przejdziemy na karmę, bo jednak nie chce. No i chyba pojadł 2 albo 3 dni.
Tak, i zrezygnował, nie?
I stwierdził, że jednak woli mięso.
Także no. Tak to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery. Możesz pokazać, żeby nie było.
Pokazuję.
Także to jest wasza zasługa, wasze pieniążki, za które bardzo dziękujemy. Teraz my jedziemy, znaczy nasze też pieniążki, nie? Troszeczkę nie możemy teraz jechać i dostarczyć do schroniska. Także co? Sprzątam to, widzimy się już na miejscu.
Zbieramy się.
No dobrze, jesteśmy, moi drodzy, także otwieramy bagażnik, idziemy zobaczyć. Niech nas ktoś tu przyjmie. Serce się kraje normalnie, nie?
Już słychać, jak szczekają.
I nosimy. Pani powiedziała, że fajna, dobra karma. Także wiedzą, czego trzeba.
Znasz się.
Tak. Szybka akcja, wędka spławik, jedziemy, słuchajcie, z powrotem. Ja nie mogę być w takich miejscach, bo od razu chce mi się płakać.
No, mi też się łezka zakręciła, niestety.
I jakoś tak.
Pan zapytał, czy chcemy <laughs> wziąć ze sobą psa, no.
Czy w zamian chcemy psa? No niestety nie możemy. Mamy już jednego, drugi by nie przeszedł. To jest bardzo duży obowiązek, słuchajcie. Jeżeli się zastanawiacie nad psem, to musicie wiedzieć, że to jest naprawdę bardzo, bardzo duży obowiązek. Jesteśmy już na zewnątrz, moi drodzy. Co prawda może nie ma minusowych temperatur, ale jest jeszcze śnieżek, więc klimacik dzisiaj pod balię będzie. Tym bardziej, że mamy dzisiaj gości. Płyny jakieś, woda i trzeba będzie to pierwszy raz umyć, bo jeszcze wcześniej tego nie robiłem. Zobaczcie, tutaj piec też sobie wyczyszczę. Drewno już mam ułożone. Generalnie jest tak, doszedłem już do tego co i jak. Muszą być bardzo małe kawałeczki, czyli tak jak mam tutaj porąbane, to pali się idealnie i te 3,5-4 godzinki bez problemu woda jest idealna do tego, żeby wejść. Zamontowałem sobie tutaj też przy piecu zawór.
I tędy sobie woda po prostu spływa. Jakaś tutaj przejścióweczka i jest łogień. Także co? O, w piecu jak widzicie brudno. Także trzeba go będzie zaraz tutaj doprowadzić do porządku. Do porządku doprowadzimy to. Zaczniemy nalewać wodę. Ja muszę jeszcze tutaj taras po choince ogarnąć. Poogarniam to, drzewko wyrzucę, wszystko poukładam. I tyle, nie? Będzie można korzystać. Wrócę do Was potem jeszcze przy rozpalaniu. Zobaczycie, jak to się hajcuje i ile tego drewna idzie. Balia się, słuchajcie, napełnia. Potrzeba takiej porządnej, dobrej godziny, ponad godziny, godzina 15, zanim się napełni do takiego fajnego poziomu, żeby 4 osoby na przykład mogły wejść, żeby się nie wylewało. Więc no nie wiem, zakładam, że tu wchodzi metr sześcienny, może półtora, tak gdzieś by było, nie? Także teraz co? Balia jest umyta, woda się napełnia, zakładam jeszcze to, biorę się za sprzątanie pieca. Zapomniałem, że przecież ciemno się robi szybko i GoPro nie ogarnia, nie? Ale jeżeli chodzi o rozpalenie, ja sobie robię tak, że tam 3-4 kawałki większe kładę na ruszt na dół i potem wrzucam sobie takie małe, suche do rozpalenia. Dodatkowo rozpałka na grilla. Znaczy na grilla, no taka wiecie tam. Jak się rozpali, <laughs> będzie trochę jaśniej, to do Was wracam. No już chyba poszło. Do tego wspomagam się, nie, pewnie nie będzie widać, takim palnikiem po prostu, butelka gazu. Nie, nie będzie widać. W każdym razie no, butelka gazu, palnik, chwila, moment i rozbuja się. A jak się rozbuja, to będę dokładał po prostu. Także czekamy teraz 4 godzinki, myślę, i będzie woda idealna do tego, żeby skorzystać. A jeśli chodzi o to, ile drewna schodzi na takie rozpalenie, no bo teraz wrzucam właśnie te najmniejsze kawałki, później te takie średnie i na koniec dopiero jak się już wszystko tak fajnie rozpali, złapie temperaturę i już wchodzimy w zasadzie do wody, to na takie podtrzymanie wrzucam 2-3 takie paliki grubsze i one się po prostu tam żarzą, utrzymują temperaturę i jest petarda. No i schodzi, jak widzicie, to drewno, które tutaj jest, no nie widzicie, ale widzieliście wcześniej, stoi też taczka, no to taką dobrą taczkę zużywamy na to, żeby rozpalić balię. No trochę tego się schodzi, ale myślę, że na taki sezon, gdzie używacie no dosyć często, to Dobre 1,5 metra drewna pójdzie. Tak mi się wydaje. No my kupiliśmy metr. Wcześniej coś tam jeszcze było i myślę, że na ten sezon spokojnie wystarczy. Myślałem, że nie będzie mi się chciało i że generalnie będzie problem, ale powiem wam, że za każdym razem jak przechodzę ten rytuał, w cudzysłowie oczywiście, to jaram się. Fajnie, fajnie. Nawet takie rąbanie drewna i tak dalej, to jest sama przyjemność, żeby to robić i żeby potem się zrelaksować. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to już w zasadzie wszystko na ten odcinek. Żegnam się z wami, do usłyszenia.